Witam, z tej strony GSpasi i chciałem Wam zaprezentować tryb wyzwanie. Tryb wyzwania to nic innego jak po prostu walka z botami. Aby utworzyć ten tryb walki z botami, klikamy utwórz, wybieramy tryb AI Deathmatch, wybieramy ilość graczy, ilość punktów i klikamy OK. Możemy dodać boty sobie i możemy dodać boty do przeciwnej drużyny. Ja sobie dodam boty easy, a do przeciwnej drużyny dam normal. Aha, i żeby dać tryb normal, trzeba kupić przedmiot, który jest w sklepie. Tryb wyzwanie, wyzwanie tryb normalny. I dzięki temu przedmiotowi można grać w trybie normalnym, bo inaczej jest zablokowane. Można ten tryb kupić na 1, 7 lub 30 dni. Ja mam wykupiony, więc mogę grać. Nagrywam to w nocy, ponieważ no, zbyt duży spam bym miał w dzień. No, tu mam nic innego, tylko postać.
Dominate every enemy in this sector.
Nawet widać, że to już są boty, widać, jak chodzą. Nie wiedzą w ogóle, co się dzieje. Nie wiedzą, czy oni mają grać, czy się patrzeć, ale grają.
Now we got the first fatality in blue team.
Wolf kill. Baby wolf. First kill. Wolf kill.
No tutaj to jest normal, no to te boty strzelają czasami.
Two combos. Battle wolf.
No nawet.
No fatality in red team reported.
Wolf kill. Elite wolf.
Na pewno wiele osób pod tym filmem powie tak, pasi znowu Wolfer, tak, Wolfer. Mhm.
Red team is now winning.
Bez tatuaży, bez niczego. Sam zwykły wilk, nic więcej. To nie są czasy trzech złotych smoków.
Wolf kill. Blood wolf.
No. No to widać, nawalają nieźle.
Wolf kill. Monster wolf. I am the king.
No fajnie, szarża mi się skończyła.
Red team is now winning.
Dobra.
Headshot. Baby Wolf.
A, to był przypadek. Nie będę się podniecać, że strzeliłem heada. No, dajesz, dajesz, no, no.
Wolf kill. Battle Wolf.
Red team is now winning.
Wolf kill. Elite Wolf. Wolf kill. Blood Wolf. Wolf kill. Monster Wolf.
No. No patrz, nawet nie dali mi zeskoczyć.
Red team is now winning.
Ale to są tylko boty. Dobra, tam by ich nie było, no to nie miałem po co wchodzić.
Blue team reversed the game score.
O, widać, te boty tak chodzą, że one nawet nie wiedzą, co się dzieje. O, i to jest taki myk. Idzie se bot, nie wie, że jestem. No dobra, jednak wie.
Headshot.
Ale tu jest taki trik, że jak się idzie za tym botem, dopóki się nie strzeli, to on się nie obróci w
Baby Wolf.
Red team
ogóle.
Wolf
One
reversed the game
kill.
są jakieś takie
score.
2 combos.
głuchonieme trochę.
Battle Wolf. Wolf kill. 3 combos.
Tylko że chyba to właśnie było na easy.
Elite Wolf. Wolf kill.
Tu na normal, no to one coś robią jednak.
4 combos. Blood Wolf. Wolf kill. 5 combos. Monster Wolf.
Red team
Wolf
No.
is now winning.
kill. Death Wolf. Wolf kill. Master Wolf.
No, jeszcze chwila. O, i idzie se, a, zauważył mnie. No, nie dają za wygraną, no.
Wolf kill. Perfect Wolf. Wolf kill.
Red team is now winning.
A, dobrze, że oni tylko z dwóch broni strzelają tutaj.
Wolf kill. 2 combos.
Na hardzie mają ich więcej, nie wiem dokładnie jakie, ale na pewno mają lepsze bronie i na pewno więcej ich mają.
Headshot. Wolf kill.
No i są jeszcze trudniejsze.
Blue team reversed the game score.
No jeszcze tylko 3 dedy dla nich. No. Co?
Mission failed. We lose.
Dobra, to ja miałem wygrać. Dobra, mniejsza z tym. To jest tylko tryb z botami. Aha, i właśnie, tutaj KD się nie zalicza. Wszystkie te zabicia i śmierci są tylko pokazywane w trakcie gry, że niby dodaje, dodaje, ale tak naprawdę tego nie dodaje. Expa, jak widzieliście, tak samo. Dostałem, ale to był taki exp, no co najmniej 5 razy mniejszy niż na normalnym trybie z graczami. Włączę teraz tryb easy, żeby wam pokazać, jak jest na easy. Ja tam dam na 3 na 3. Nie no, dobra, lepiej 5 na 5, bo szybciej będzie. Będzie easy na easy.
Dominate every enemy in this sector.
No, widać, ten bot strzela tak, jakby chciał, aby nie mógł.
Now we got the first fatality in blue team.
Wolf kill. Baby wolf.
Można więc śmiało podejść, uderzyć, uderzyć i koniec.
First kill.
Nie trzeba nic takiego robić.
Wolf kill. Battle wolf. Headshot. Elite wolf.
O, ten widać, że nie jest świadomy swojej obecności tutaj.
Red team is now winning.
Idzie, no i o tym mówiłem wcześniej, że na easy one tak chodzą i nie wiedzą, co się dzieje dookoła.
Wolf kill. Blood wolf. Wolf kill. Sneak attack. Monster wolf.
Więc są strasznie łatwe.
I am the king. Wolf kill. 2 combos.
Chyba że ich jest więcej.
Death wolf.
No, to też są łatwe.
Wolf kill. 3 combos. Master wolf. Wolf kill. 4 combos. Perfect wolf. Wolf kill. 5 combos.
Red team is now winning.
Żeby nie było, ja tu ze zwykłych broni.
Headshot. Wolf kill. Sneak attack. 2 combos. Wolf kill. 3 combos. Wolf kill.
Ja jestem ciekawy, jak wprowadzą tutaj, że te boty będą miały postacie SE, postacie hardcore lub coś w ogóle takiego lepszego.
4 combos. Wolf kill. 5 combos.
No to wtedy będzie masakra. No i mnie zabili. To była zasadzka.
Red team is now winning.
Dobra, i tak wolę snajpę. No chodź. Patrz. I nie, jeszcze mi się zawiesił.
Baby Wolf.
Dobra. No dajesz, no strzelaj, strzelaj.
Red team is now winning.
Może mnie zabijesz.
Wolf kill. Battle Wolf.
No.
Wolf kill. Elite Wolf. Wolf kill. Two combos. Blood Wolf. Wolf kill. Three combos. Monster Wolf. Wolf kill. Four combos. Death Wolf.
Charge to the front. Red team is now winning.
Wolf kill. Master Wolf.
No. Kurde, no znowu mi się zawiesza. To tylko wina tego, że mam praktycznie cały dysk zapełniony. A nie chce mi się czyścić.
Wolf kill.
Red team is now winning.
Perfect Wolf. Wolf kill. Two combos. Wolf kill.
Kurde, jeszcze mi się tnie.
Headshot. Wolf kill.
No, jeszcze tylko 7.
Red team is now winning.
Dla nas oczywiście, nie dla nich.
Wolf kill. Sneak attack. Wolf kill.
O, ja się odsunę lepiej. O, dobra.
Wolf kill. Two combos.
No daj, strzelaj, strzelaj.
Wolf kill.
O, tamtego jak uderzyłem, to ten się dopiero odwrócił. Ten AI Easy 3. Się dopiero odwrócił, jak kogoś uderzyłem. A tak to nie widział, że w ogóle ja idę.
Red team is now winning.
Takie właśnie głuchonieme boty. To nie ma być żaden, żeby później nie było tak, jesteś taki
Kill.
Mission complete.
słaby, dedłeś dwa razy na botach.
We win.
No, to jest tylko filmik pokazowy, nic więcej. To nie jest żaden pokaz nie wiadomo jakich umiejętności. O, i za ten właśnie, jak mówiłem, za easy nie dostaje się w ogóle expa ani złota.
Podsumowując, tryb wyzwania nie jest niczym innym jak walką z botami, na której można sobie potrenować. Aby grać na trybie easy, nie musimy kupować nic, wystarczy utworzyć pokój, włączyć tryb AI Deathmatch i po prostu dodać boty. Aby grać na trybie normalnym, trzeba kupić przedmiot wyzwanie tryb normalny na 1, 7 lub 30 dni. W zależności od ilości dni to koszt się zwiększa. Jeden dzień 4000, 7 dni 20 tysięcy i 30 dni to 80 tysięcy. Na trybie normalnym możemy... Boty są średnie w porównaniu do tych łatwych, za których i tak nic nie ma. Bo na trybie normalnym dostaje się doświadczenie, które jest 5 razy mniejsze niż na normalnym trybie z graczami. A co do trybu hard. Tryb hard będzie dostępny za AP. Na razie nie wiadomo jeszcze kiedy, ale po prostu będzie. Na jeden dzień 100 AP, 7 dni 300 AP i 30 dni 600 AP. Tryb hard jest trudniejszy od trybu normalnego, to wiadomo. Boty będą miały inne bronie i po prostu będą sprytniejsze, można to tak nazwać. A poza tym nic chyba ciekawego już więcej nie mam do powiedzenia, bo wszystko, co miałem powiedzieć, to już powiedziałem i pokazałem. W takim razie dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeżeli chcecie więcej filmów i spodobał Wam się ten film, to mogę zrobić więcej filmów. Propozycje na filmy dawajcie w komentarzach. No to ja już w takim razie kończę. Pozdrawiam wszystkich.